Przy zamku w Świeciu po raz pierwszy w historii naszego miasta odbył się piknik militarny. Imprezę zorganizowaną przez Spółdzielczy Ośrodek Kultury Stokrotka przy pomocy Spółdzielni Mieszkaniowej, Oksiru i Urzędu Miasta odwiedziły tłumy ludzi. Nic w tym dziwnego, bowiem dla mieszkańców przygotowano wiele atrakcji. Między innymi pojawił się ciężki sprzęt wojsk niemieckich i rosyjskich, odbyła się inscenizacja obrony Świecia, a osoby chętne mogły postrzelać z broni, wspiąć się na ściankę wspinaczkową oraz zjechać na linię z wieży zamkowej.
Tak jak widać za moimi plecami jest wystawa sprzętu militarno-historycznego, są to różnego rodzaju pojazdy, plus armatka. Do tego będzie jeszcze inscenizacja około godziny siedemnastej walk nawiązująca do obrony Świecia z roku czterdziestego piątego, z okresu drugiej wojny światowej. Oczywiście będzie można postrzelać z broni kulkowej typu A S G, będzie też konkurs strzelecki z broni wiatrówkowej. Ponadto będzie można pobawić się w poszukiwacza skarbów, bo będą wykrywacze metali też w użyciu i dla Państwa u góry jest obóz harcerski. Na wieży zamkowej jest już rozwieszone stanowisko zjeżdżania na linię, również jest rozstawiona ścianka wspinaczkowa, będzie też pokaz ratownictwa medycznego, też przygotowany przez harcerzy.
Mimo iż imprez dotyczących militariów w Świeciu jeszcze nigdy nie było, okazało się, że miłośników wojska w naszym mieście nie brakuje. Dzięki kilku osobom, które pasjonują się musztrą, bronią oraz mundurami, udało się zorganizować tego typu uroczystość w Świeciu.
Zrodził się ten pomysł u nas w pracy. Pierwszy raz o nim wspomniała moja koleżanka, pani Adrianna Olęcka, a to też z tej przyczyny, że z kolei ma znajomych, którzy są tutaj ze Świecia, są mieszkańcami Świecia, a wyjeżdżają na takie różne spotkania militarne i sami uczestniczą, bo mają swój sprzęt wojskowy, swoje mundury w różnych inscenizacjach w innych miastach. I pomyśleliśmy, że mimo to, że już w Świeciu nie ma jednostki, ale może taki mały sentyment u mieszkańców Świecia się obudzi i będą chcieli zobaczyć coś, co mieli tutaj przez kilkanaście, kilkadziesiąt właściwie lat, bo tak długo tutaj była jednostka w Świeciu, i z chęcią powrócą trochę z sentymentem do tych dawnych czasów i zobaczą na nowo zielone mundury. Co prawda troszeczkę z innej, z innych lat, bo to okres drugiej wojny światowej.
Ciekawostką podczas pikniku militarnego była obecność gości z Kaliningradu, którzy podczas inscenizacji odgrywali rolę żołnierzy rosyjskich.
Gościmy dzisiaj oprócz Polaków, uczestników tych inscenizacji, gości z Rosji, z Kaliningradu. Niedawno Stowarzyszenie S G O Pomorze z Tczewa, które właśnie tutaj przeprowadza tą całą inscenizację, gościło w Kaliningradzie i tam uczestniczyli w organizowanym pokazie. Zaprosiło swoich kolegów tam poznanych i Gościmy też tutaj Rosjan, także będą komendy po rosyjsku prawdziwie wydawane w trakcie inscenizacji.
Czy jest szansa, że w przyszłym roku taki piknik odbędzie się po raz drugi?
Jest szansa, jeśli w tym roku faktycznie to wszystko ładnie nam się uda, no i będzie zainteresowanie ze strony oczywiście mieszkańców Świecia i nie tylko. Na pewno zrobimy jeszcze raz takie coś.
Dla większości osób, które odwiedziły tego dnia okolice zamku, była to pierwsza okazja, aby zobaczyć sprzęt wojskowy na żywo. Dzisiaj przy zamku w ramach Dni Świecia odbywa się piknik militarny. Co skłoniło Państwa do przybycia tutaj?
Jesteśmy spod Chełmna. Rzadko takie imprezy militarne odbywają się w naszym regionie, województwie. Coś ciekawego, innego.
To znaczy sam byłem ciekawy historii naszej tutaj, nie, świeckiej i po prostu to jest to, że takich okazji się, się nie zdarza tutaj, nie, na co dzień.
Kiedy pan, ta pan kiedy ostatni raz miał okazję zobaczyć właśnie takie pojazdy wojskowe?
W dwa tysiące chyba dziewiątym, jak się nie mylę, nie? Ale to widziałem w Niemczech, jak byłem, nie? Teraz ogólnie pierwszy raz od tego czasu tutaj u nas w Świeciu, nie?
Namówiła mnie rodzina, bo członek rodziny żony tutaj będzie dzisiaj brał udział w tej inscenizacji. Jest w mundurze armii amerykańskiej i dowiedzieliśmy się w ogóle o tej imprezie dzięki nim i, i tak tutaj trafiliśmy z dalekiej Bydgoszczy. Jestem tutaj z dwójką synów, którzy pewnie będą się też bacznie przyglądać wszystkiemu i myślę, że w przyszłości to zaowocuje jakimiś zainteresowaniami głębszymi naszej historii.
Czy w dzisiejszych czasach e, można często spotkać takie różne pikniki militarne, można zobaczyć właśnie sprzęt wojskowy?
No wiem, że tu i ówdzie takie imprezy się odbywają, ale pierwszy raz e, ja osobiście z rodziną jestem na takiej imprezie.
Zobaczyć w ogóle te wszystkie wozy, które były kiedyś używane na wojnie.
Czy ma pan często okazję, żeby oglądać właśnie takie pojazdy?
Pierwszy raz byłem w takim czymś, dziś jestem pierwszy raz na takim czymś.
Jak uważa pan, czy taka właśnie organizacja takiego typu jest przydatna dla, dla, dla społeczeństwa?
Oczywiście i częściej to powinno być takie coś, bo młodzież o takim czymś nie wie w ogóle, co kiedyś tam na przykład było, nie? No nawet nie starsi też mówiąc, nie? Bo człowiek nie jest taki, żeby ten, ale dla wszystkich to jest fajna rzecz, nie?
Dokładnie, szczególnie dla, dla płci męskiej, która powiedzmy interesuje się militariami.
No, Ale widać, że panie też się interesują.
Co takiego dzisiaj państwa zafascynowało?
No wiadomo, stare samochody, no i dla, ma dla małego, no tym bardziej satysfakcja, on z takich rzeczy przecież nie zna, a my sami jako dorośli jesteśmy też ciekawi.
A tobie co dzisiaj się najbardziej podoba?
Samochody.
Czy jest pan zadowolony, że taka powiedzmy impreza tutaj w Świeciu się odbywa?
Tak, jestem bardzo zadowolony i bym chciał, żeby tak częściej było, nie? Tym bardziej w wakacje, przynajmniej jest jakaś rozrywka tutaj.
A co dzisiaj pana tak najbardziej zafascynowało?
Y, ogólnie rzecz mówiąc, ważne te pojazdy, nie? Tym bardziej te niemieckie, nie? Bo te rosyjskie to znam, ale przeważnie te mundury niemieckie to jest właśnie to, bo człowiek tego na co dzień nie widzi, nie?
Uważa pan, że taka impreza to jest coś właśnie dobrego dla społeczeństwa?
Oczywiście, że tak. Przypomina nam różne ciekawe wydarzenia z historii. Możemy zobaczyć, jak wyglądały wtedy mundury, jak wyglądał sprzęt wojskowy. Godne polecenia dla, dla wszystkich.
Przy imprezie militarnej nie mogło zabraknąć również występu muzycznego Niebieskich Beretów.
Jakaś górka, jakiś lasek, dom wtulony w leśny cień. Tu w żołnierskiej naszej pracy szybko mija dzień za dniem. Słońce stawia się na apel, punktualnie skoro świt. Razem z szefem patrzy w mapę, chce z chłopcami w teren iść. Bo gdy batalion rusza w marsz, u ramion skrzydła nagle masz. Nie ciąży plecak ani broń.